Cześć, witaj internecie. To będzie bardzo krótki film, ale... <laughs> Znalazłem złoczyńcy wiki, na niej jest Peter Griffin. Przeczytajmy wszystkie przestępstwa popełnione przez Piotra Gryfa. Dręczenie, okrucieństwo, w tym domowe, fizyczne, psychiczne, psychologiczne, emocjonalne, dziecięce i zwierzęce. Masowe morderstwo, tortury, w tym domowe, fizyczne, psychologiczne, psychiczne, emocjonalne i zwierzęce. Wandalizm, podpalenie, masowe zniszczenie, wtargnięcie, uszkodzenie mienia, rozbój, włamanie, oszustwo, znęcanie się, przypadkowe dzieciobójstwo. <laughs> Naruszenie prywatności, niedbalstwo, próba porzucenia dziecka, dostarczanie narkotyków nieletnim, zagrożenie, personifikacja, wrabianie, fałszerstwo, napaść, pobicie, publiczne obnażanie, próba kazirodztwa, <laughs> cudzołóstwo, kwa... Molestowanie, posiadanie pedofilii, porwanie, fałszywe więzienie, kradzież, branie zakładników, przestępstwa nienawiści, spisek, przemycanie, oszczerstwo, prześladowanie, zdrada, korupcja, terroryzm, okalaczanie, skażenie, różne inne przestępstwa. Typ złoczyńcy, głupkowaty gnębiciel.